Victoria awansowała do kolejnej rundy Pucharu Polski, pokonując na boisku w Jeleniu po dogrywce Niwy Brudzowice aż sześć do trzech, jeden do jednego do przerwy. Hat-trickiem popisał się Żemła, dwa trafienia dołożył Zboralski, a komplet bramek uzupełnił Magiera. W regulaminowym czasie gry padł wynik dwa do dwóch i o awansie do następnej rundy miała rozstrzygnąć dogrywka. Przez trzydzieści minut mogliśmy oglądać prawdziwy festiwal strzelecki, ponieważ padło aż pięć goli. Na ilość goli z pewnością mogła wpłynąć pogoda, która spowodowała zaśnieżenie całej murawy, przez co gra była w pewnym stopniu zależna od szczęścia. Teraz przed Wiktorią jeszcze jeden sparing, a później walka o cenne ligowe punkty i miejmy nadzieję awans do trzeciej ligi.
To jest kolejna y, przymiarka do, do jakichś tam y, przyszłych rozgrywek. Podzieliłem dzisiaj zespoły na dwie drużyny. Pierwsza gra właśnie z Puchar Polski z, z drużyną N I W, N I W tutaj z A-klasy, a drugi, drugi zespół gra sparring z Orłem Psary Babienice o godzinie czternastej.
Mhm.
To już jest ostateczna drużyna, y, komplet kadra, która liczy dwudziestu czterech zawodników, na tym się zamknie i nie przewidujemy żadnych wzmocnień.
Mhm. Czy to spotkanie jest takim priorytetem, czy bardziej będzie, drużyna będzie się skupiać na lidze?
Oczywiście, że na lidze, aczkolwiek no do, jest już połowa marca, więc y, uwagę do, do wyników przywiązujemy jak najbardziej. No, póki co tych wyników za dobrych nie ma, ale jesteśmy dobrej myśli, bo <laughs> tak jak pan widzi, warunki do gry są fatalne i no, trudno cokolwiek wymagać od zawodników.
Mhm.